Diagnostyka SIBO nie jest wcale taka oczywista. Wydaje Ci się, że najlepszym badaniem diagnozującym przerost bakteryjny jest test wodorowo-metanowy? No nie do końca. A w dzisiejszym odcinku postaram się bardziej rozwinąć ten temat. Pokażę Ci, co zrobić, aby badanie w kierunku SIBO było bardziej miarodajne. Na koniec wskażę Ci badanie, które kompletnie nie mają zastosowania w diagnostyce SIBO, a w internecie są one polecane jako alternatywa dla testów oddechowych. Obecnie SIBO jest jednym z najczęściej diagnozowanych zaburzeń w obrębie przewodu pokarmowego. Ostatnio na kanale pojawił się film, w którym dzielę się swoimi spostrzeżeniami na temat tak zwanej epidemii SIBO. Zachęcam Cię gorąco do obejrzenia tego materiału. Każdy, kto interesował się tematem SIBO, wie, że podstawowym badaniem diagnozującym problem przerostu jest wodorowo-metanowy test oddechowy. Niestety, badanie to nie jest pozbawione istotnych wad, o których zaraz Ci opowiem. Test wodorowo-metanowy polega na pomiarze wydychanych gazów, wodoru i metanu w odpowiednich odstępach czasowych, około 20-minutowych. Podczas badania wypijany jest odczynnik laktuloza, która jest bardzo chętnie fermentowana przez bakterie. Wynikiem fermentacji jest wytworzenie odpowiednich gazów, które szybko są wchłaniane do krążenia i stamtąd usuwane drogą układu oddechowego. Założenie testów oddechowych opiera się na tym, że odczynnik fermentujący przemieszcza się w jelicie w określonym czasie i punktem odcięcia jest 90-120 minuta badania, kiedy uważa się, że odczynnik dociera do jelita grubego. Przypominam, SIBO to problem w jelicie cienkim, dlatego interesują nas wyniki tylko do 120 minuty od wypicia odczynnika. W związku z tym mamy kilka istotnych problemów, które mogą zafałszować wyniki badania. Po pierwsze, osoby z biegunkami mają zazwyczaj szybszy pasaż jelitowy i odczynnik może szybciej przedostać się do jelita grubego. Wtedy możliwy jest wynik fałszywie dodatni. Z drugiej strony możemy mieć problem z zaparciami. Wtedy czas pasażu jest zazwyczaj wydłużony. W tej sytuacji możliwy jest wynik fałszywie ujemny. No i ostatecznie problem tkwi w samym odczynniku. Myślę, że każdy, kto doświadczył zaparć, doskonale zna laktulozę jako preparat, który wspomaga perystaltykę. W tym mechanizmie laktuloza może wpływać na przyspieszenie pasażu jelitowego. Kolejnym wyzwaniem diagnostycznym, jakie stoi przed testami oddechowymi, to fakt, że nie wszystkie bakterie fermentują laktulozę. Dlatego pomimo obecności przyrostu możemy mieć w przewadze takie gatunki, które nie wykorzystują laktulozy i nie wyprodukują gazu. Znowu mamy do czynienia z wynikiem fałszywie ujemnym. Ostatnia rzecz, jaka mi przychodzi w kontekście uzyskania wyników fałszywie dodatnich, to obecność Helicobacter pylori w żołądku. Ta gram ujemna bakteria ma zdolność do produkcji metanu. W wyniku tego możemy błędnie przypisać podwyższony metan problemowi IMO, a tak naprawdę stoi za tym Helicobacter. Dlatego bardzo dobrą praktyką przed wykonaniem testów oddechowych jest wykluczenie obecności bakterii w żołądku. Jak widzicie, pomimo tego, że testy oddechowe są złotym standardem w diagnostyce przerostów bakteryjnych i metanowych, to trzeba spełnić kilka warunków, aby mieć pewność, że uzyskane wyniki będą miarodajne. Na co należy zwrócić uwagę, wykonując testy oddechowe? Po pierwsze, wykonaj badanie w kierunku Helicobacter pylori. Dopiero po uzyskaniu wyniku ujemnego możesz przystąpić do diagnostyki SIBO. Po drugie, jeżeli w poprzednich badaniach z laktulozą nie został wykryty przerost, możesz poprosić o przeprowadzenie badania z glukozą. No i po trzecie, jeżeli cierpisz na biegunki lub zaparcia, powinieneś poinformować personel, który wykonuje badanie, o swoich zaburzeniach rytmu wypróżnień. Taka informacja pomoże w postawieniu ostatecznego rozpoznania. Pamiętaj, że rozpoznanie SIBO to nie tylko różnica w stężeniach gazu uzyskana podczas przeprowadzania testu. To również współtowarzyszące objawy oraz czas ich występowania w trakcie trwania badania. Dlatego podczas testu zgłaszaj personelowi wszelkie objawy. Teraz czas powiedzieć o tych badaniach, które na przestrzeni internetowej są polecane jako alternatywy do testów oddechowych. Nie mają one jednak żadnej wartości diagnostycznej w przypadku SIBO. Za chwilę Ci dokładnie to wytłumaczę. Pierwszym proponowanym badaniem jest test Organix Gastro. Co do zasady nie jest to zły test, chociaż osobiście nigdy nie traktuję go jako podstawowe narzędzie diagnostyczne. To, co chciałabym, aby wybrzmiało z tego filmu, to fakt, że test kwasów organicznych w moczu nie nadaje się do diagnostyki SIBO. W wynikach Organix Gastro badany jest m.in. metabolit indykan, którego wzrost stężenia sugeruje obecność przyrostu bakteryjnego jelita cienkiego. W przypadku testów z moczu nie jesteśmy w stanie określić lokalizacji przyrostu bakteryjnego. Metabolity są wchłaniane do krwi, następnie filtrowane przez nerki i ostateczne usuwanie z moczem na zewnątrz. Aby stwierdzić obecność SIBO, musimy wiedzieć, że bakterie zlokalizowane są konkretnie w jelicie cienkim. Kolejnym testem to test mikroflory jelita grubego. O ile jestem wielką fanką tego badania, o tyle w przypadku identyfikacji problemu SIBO jest ono całkowicie bezużyteczne. Badanie kału dostarcza nam informacji tylko i wyłącznie o stosunkach ilościowych i jakościowych bakterii w końcowym odcinku jelita grubego. No a przecież SIBO to problem w jelicie cienkim. Jednak pomimo tego, że nie jest to badanie dedykowane rozpoznaniu SIBO, to może stanowić jego świetne uzupełnienie. W jelicie grubym możemy mieć przerost bakterii proteolitycznych, które są głównymi producentami gazów. W związku z tym ich zwiększenie liczebności może się podszywać pod SIBO. Kiedy wynik testu oddechowego jest ujemny, warto wesprzeć się badaniem mikroflory. No i dochodzimy do ostatniego badania, Czyli oznaczania poziomu witaminy B12 jako wskaźnika pośredniego przyrostu. W internecie coraz napotykam się ze stwierdzeniem, że wysokie stężenie witaminy B12 we krwi może wiązać się z przyrostem bakteryjnym. Fakt ten tłumaczony jest zdolnością niektórych bakterii do produkcji witamin. Oczywiście nasza mikroflora produkuje różne witaminy, jednak ich przenikanie do krwiobiegu jest różne. W przypadku witaminy B12 potrzebny jest czynnik wewnętrzny, czyli tzw. Kastla, który produkowany jest w żołądku. Tylko kompleks czynnika wewnętrznego z witaminą B12 umożliwia jej wchłonięcie w jelicie krętym. Więc jest to kolejny mit, z którym mam nadzieję, że rozprawiłam się w tym odcinku raz na zawsze. Podsumowując, nie ma idealnego narzędzia diagnostycznego do oceny obecności SIBO. Obecnie najlepszym spośród wszystkich oferowanych na rynku jest oczywiście laktulozowy test oddechowy. Jednak należy pamiętać o możliwości wystąpienia zarówno fałszywie ujemnych, jak również fałszywie dodatnich wyników testu. Interpretacja wyniku badania SIBO powinna być przeprowadzona przez doświadczoną osobę, która ostatecznie rozpoznanie postawi nie tylko na podstawie uzyskanych wyników stężeń gazów, ale również na podstawie zebranego wcześniej wywiadu oraz analizy objawów występujących podczas trwania testu.